Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Ania.
I Paweł.
Witamy Was serdecznie jak co wtorek o godzinie 18 w naszym projekcie 3 kolory mózgu Struktogram.
Dzień dobry. Raz się spóźniliśmy, było po 18.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o procedurach firmowych i o tym, czy prowadząc własny biznes warto mieć jakieś procesy, procedury, checklisty, rozpiski dokumentów itd., itd. I po co to robić i czemu ma to służyć? Co ty o tym myślisz?
No, ja wiem, że warto, ale w twoich ustach jakoś to dziwnie brzmi.
Warto, nie warto?
Procedury.
No te słowa mnie aż bolą, te słowa mnie aż bolą.
Warto. Tak, ale pomimo tego, że ciebie bolą, dla mnie są trochę łatwiejsze, to jednak z doświadczenia naszego wiemy, i popatrz, ile lat to trwało, ponad 10, nim stworzyliśmy procedury i dlatego, ale to też sytuacja na nas wymogła, ale dzisiaj żyje się lepiej.
Mhm.
Prościej, mniej stresu, pewniej.
Tak, dlatego chcemy Cię zachęcić do tego, żebyś też się przyjrzał swojej firmie, swojej organizacji i wszystko, co się da spisać, spisał. Żebyś wszystko, co da się poukładać, pewnego rodzaju procesy, systemy, listy, checklisty, żeby to po prostu zrobić.
No tak, no bo <clears throat> w razie, bo tak, właściwie te systemy, procesy nie są potrzebne, jak wszystko idzie gładko. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy kłopot, na przykład ktoś zachoruje dość mocno, nie ma z nim kontaktu, albo się zwolni, albo dziewczyna na przykład, bo facet raczej nie, postanowi, że po prostu no, też trzeba się zająć trochę rodziną, tak? I ją na przykład podnieść.
Może zajść w ciążę, ale raczej facet nie zajdzie.
Tak, ją na przykład podnieść. No, na razie jeszcze nie, ale w każdym razie w takiej sytuacji kryzysowej te procedury pozwalają nam na swobodne myślenie, na działanie, na to, żebyśmy po prostu mogli się w tym chaosie, który się nagle pojawi, po prostu spokojnie gdzieś tam pływać.
No. No więc na przykład my mamy stworzone bardzo precyzyjne checklisty związane z tym, jak należy przygotować się do szkolenia. Czyli nasza Weronika dokładnie wie, ma spisane, co musi się wydarzyć przed każdym dniem szkoleniowym, jakie papiery, jakie dokumenty, jakie ćwiczenia, jakie procesy muszą się zadziać, żeby taki proces szkoleniowy mógł się odbyć. Potem jest proces szkolenia. My doskonale wiemy, mamy pospisywane, poukładane, czyli co krok po kroku się dzieje i potem tak samo po szkoleniu, tak? Ewaluacja, mail poszkoleniowy i tak dalej, i tak dalej. Teraz jeżeli zabrakłoby osoby, a masz spisany proces, każdy jest w stanie ten proces po prostu zwyczajnie odtworzyć. I po to są tworzone właśnie procesy, po to jest tworzona checklista, po to jest to wszystko spisywane, więc jeżeli nie masz tego w swojej organizacji, to koniecznie się za to jak najszybciej zabierz.
Tak, no to nam bardzo mocno pomaga, bo wiemy, jak się po prostu zachować bez stresu.
I to, co jeszcze jest bardzo ważne, nie popełniamy błędów. Na przykład nie zdarza nam się teraz, że mamy za mało na przykład na nasze szkolenia, za mało książek, za mało długopisów, bo coś komuś się wydaje, być może jakieś materiały papierowe jeszcze, pisaki, długopisy, no dość trochę mamy tych gadżetów, więc ta checklista, odhaczam, odhaczam, zrobiłem, zapakowałem do pudełka, wszystko jest po kolei fajnie zrobione. I to działa, i to po prostu daje taki wewnętrzny spokój, że na przykład czasem jak ja miałem, nad ranem budziłem się, mówię, jej, ciekawe, czy mamy wszystkie książki, bo teraz się już nic nie da zrobić. Jesteśmy 300 kilometrów od firmy, nie dołożymy. Więc naprawdę ogromny spokój i też dla osoby, która to robi, ma też wewnętrzny spokój, że weekend ma po prostu z głowy, jeżeli chodzi o firmę.
Dokładnie. Druga rzecz bardzo ważna to to, że jeżeli takie procesy, procedury w swojej organizacji już stworzysz, to ważne jest to, żeby je cały czas udoskonalać, poprawiać. To nie są dokumenty, to nie są rzeczy, które tworzysz raz na zawsze, już nigdy do nich nie masz wglądu, ponieważ jest to taki no, żywy organizm, jeżeli można to tak nazwać, ponieważ mogą się zadziać różne rzeczy, które w międzyczasie będą po prostu ewaluowały.
My to mamy w edytorze tekstu, czyli tam Word, Page, zależy jaki masz program. Ale to są dwie strony i które od czasu do czasu przeglądamy, coś wprowadzamy nowego, coś likwidujemy, bo po prostu to się nie sprawdza. Ile nam to zajęło tak naprawdę? Pół dnia spisanie tego?
Spisanie pół dnia, a przygotowanie do spisania wiele lat, tak?
Tak.
Zbierania tego wszystkiego, co w tym danym momencie jest ważne. Więc też istotne jest to, że kiedy już takie procesy, procedury w Twojej organizacji czy checklisty powstaną, żeby cały czas to monitorować, sprawdzać, czy można to jeszcze udoskonalić, poprawić, żeby to było już takie naprawdę na tip-top zrobione, żebyś nie musiał do tego co chwileczkę wracać.
No i to musi być zrobione po prostu.
Dokładnie.
Krótko i na temat.
Kolejna bardzo ważna rzecz, która jest też naszym doświadczeniem, to to, że procesy i działania ludzi w organizacji powinny być zastępowalne. Co mamy na myśli? Wydarzyła się taka sytuacja kilka lat temu, że mieliśmy kilka projektów jednocześnie w naszej firmie, które się toczyły i za każdy z tych projektów ktoś tam odpowiadał. My w ramach tego, że byliśmy bardzo zajęci, mnóstwo rzeczy się działo, jeździliśmy po Polsce i nie tylko, staliśmy na sali szkoleniowej, wykonywaliśmy konkretne projekty, no to działo się tak, że tylko jedna osoba dokładnie wiedziała, co w danym projekcie działa. I kiedy tej osoby nie ma, braknie jej, nie wiem, zachoruje, zwolni się, odejdzie, wyjedzie, cokolwiek, to nagle okazuje się, że jesteś w nocniku ze swoją dłonią, ponieważ nie ma nikogo, kto jest w stanie taką osobę zastąpić. I my bardzo szybko w takiej sytuacji, która nas spotkała, musieliśmy nauczyć się wszystkich procesów związanych z firmą. Dzisiaj jest tak w naszej organizacji, że właściwie każdy proces jest zastępowalny. Kiedy Iza idzie na urlop, to Weronika jest w stanie poprowadzić prezentację dla klientów szybkiego angielskiego. Jeżeli, nie wiem, nie ma Pawła, to jesteśmy w stanie odtworzyć proces, nie wiem, zamawiania jakiegoś tam produktu, bo po prostu te procesy, te procedury są pewnego rodzaju zastępowalne, ponieważ myśmy się tego zwyczajnie nauczyli.
Po prostu są spisywane.
I ta sytuacja, jeszcze nie powiedziałaś o jednej osobie, że jak czegoś nie wie Weronika, Iza, to zawsze mamy jeszcze telefon do przyjaciela, czyli dzwonimy do naszej Mileny, która wychowuje małe dzieciątko, ale zawsze służy pomocą i radą, jeżeli może pomóc. I tak jak Iza teraz na przykład była na urlopie, Weronika trochę się obawiała na przykład prezentacji języka angielskiego, ale też mamy to spisane, co trzeba powiedzieć, jak trzeba powiedzieć.
Mhm.
I po prostu zajrzała, poszła procedurami i mówi, ja chyba zmienię stanowisko, bo zaczęło jej to tak wychodzić, że jej się spodobało.
Tak jest. Dokładnie, więc wystarczy stworzyć podręcznik operacyjny, w którym masz konkretne kroki, do tego materiał wideo, jak to zrobić i tak my mamy na przykład to poukładane w naszym Instytucie Colina Rose w szybkimangielskim.pl. Kolejna taka bardzo ważna rzecz, notabene procesów, procedur i tego wszystkiego, co się w organizacji dzieje, to to, żeby firmę mierzyć. Ja pamiętam wiele lat temu, kiedy zaczęliśmy razem żyć, pracować, Paweł mi zadawał mnóstwo takich pytań. A powiedz mi, czy firma od początku, kiedy ją założyłaś, to zarabia lepiej teraz, czy gorzej? Jak się ma miesiąc styczeń tego roku do miesiąca poprzedniego roku? Ja na niego patrzyłam zdziwiona, mówiłam, ale nie ma co ty mnie pytasz, ponieważ dopóki ja mam cash flow, czyli przepływ gotówki, to uznaję, że firma zarabia. Okazuje się, że nie, więc taki monitoring firmy w ramach właśnie pewnego rodzaju procedur, czyli na przykład raz na miesiąc przyjrzenie się przychodom, dochodom, kosztom firmy.
No
To też ważne, żeby było w pewnego rodzaju proces ubrane.
to nawet nie musi być tak często, raz na kwartał, w zależności jaką prowadzisz działalność. U nas na przykład, jeżeli chodzi o szkołę językową, to raz na kwartał przyglądamy się, co działa, czy Facebook na przykład jeszcze działa, czy też jakieś inne medium warto wprowadzić, czy na przykład bezpośrednie spotkania wychodzą lepiej, więc warto gdzieś to tam monitorować, zawsze z tyłu głowy mieć, bo po prostu nie zbaczamy z tej drogi, którą po prostu idziemy do przodu, rozwijając się.
Mhm. Dokładnie, a też jeżeli coś nie działa, warto zmieniać. Myśmy za wszelką cenę chcieli znaleźć taki system, gdzie będziemy się wszyscy spotykać raz na jakiś czas, będziemy rozmawiać o tym, co w firmie działa, co nie działa. W związku z tym, że zespół u nas na miejscu w Grudziądzu jest zespołem takim zielono-czerwonym, no to kontakt jest potrzebny codziennie i my też tego kontaktu potrzebujemy codziennie, więc tak naprawdę takie spotkania stały się zbędne, ponieważ one się dzieją właściwie codziennie. Pierwsze 15 minut po przyjściu do firmy to jest normalne, że siadamy, rozmawiamy o tym, co jest do zrobienia, jakie sprawy na dzisiaj, co zostało zrobione, co jest na CITO, co można przesunąć. I jakby takie regularne procesy u nas na przykład w organizacji się odbywają codziennie.
Tak, z tym liczeniem przypomniała mi się ta historia, bo zaczęliśmy liczyć i policzyliśmy, pamiętasz, jedną działkę ze szkoły językowej. Teraz mamy szybki angielski, koniec, kropka, na tym się tylko skupiamy i to robimy, ale mieliśmy jeszcze korepetycje, jakieś inne szkolenia angielskiego.
Mhm.
Przyjrzeliśmy się to, jak w ogóle to wygląda i pamiętasz, jak siedziałem z jedną z dziewczyn, która była odpowiedzialna za to, No i wyliczyliśmy, że cash flow był, ale do jednej działki dziedziny języka, a akurat angielskiego, po prostu stale dokładaliśmy. Powiedzmy, klient płacił 50 zł, trener brał 50 zł, a menadżer brał jeszcze 10% dodatkowej premii za wynagrodzenie.
Mhm.
Więc trzeba liczyć, trzeba mierzyć.
No tak się dzieje, jak po prostu nie liczysz, nie mierzysz, nie monitorujesz, więc myśmy się na tym poślizgnęli i dlatego mówimy Ci o swoich, naszych własnych doświadczeniach, które miały miejsce.
Doświadczenia.
I taka, myślę, też ważna niebieska rzecz, jak Tracy zawsze mawiał, Brian Tracy, zaczynaj z wizją końca, czyli też zastanów się, jak chcesz, żeby Twoja organizacja, Twój biznes wyglądał za 5 lat, za 10 lat, za 15 lat. Czy Ty chcesz ten biznes prowadzić do emerytury, do śmierci, czy chcesz ten biznes w jakiś sposób przekazać komuś, czy to ma być firma rodzinna, czy to ma być, nie wiem, spółka akcyjna, czy potrzebujesz różne osoby, które będą Ci pomagały ten biznes budować. Warto się też temu przyjrzeć, jak Ty chcesz ten swój biznes prowadzić w przyszłości, czy raczej myślisz krótkoterminowo, dziś, tu i teraz i właściwie później już niczego nie ma.
No tak, i jeżeli jeszcze dobrze to robimy, prowadzimy, klienci są zadowoleni, a zakładam, że są, bo przychodzą nowi, no to też zbierajmy i prośmy o te rekomendacje, bo to jest najlepszy marketing w naszej dziedzinie przynajmniej.
Mhm. Mhm.
To nie media społecznościowe, ale tak naprawdę zadowoleni klienci,
Zadowoleni. Zadowoleni.
którzy po prostu polecają nasze usługi, naszą firmę, dlatego że zostali dobrze obsłużeni. I wtedy, kiedy było fajnie, ale wtedy też jak na przykład zawaliliśmy, nie?
Mhm. Głównie Ty zawalasz.
No, generalnie tak, ale nie mam problemu z tym, żeby się przyznać. Natomiast inni mogą mieć problem,
Kupił sobie nowego iPhone'a i dzisiaj zamiast ustawiać sprzęt, to się bawił swoim nowym iPhone'em, który i tak nie działa.
który i tak nie działa do końca.
Okej. Notabene procesów, procedur, notabene systemów i to, co Paweł powiedział o rekomendacjach, warto też wpisać sobie to w standard działania. Czyli na przykład u nas my doskonale wiemy, że po zakończeniu kursu języka angielskiego standardem jest to, że prosimy naszego klienta o rekomendację. Że kiedy kończymy projekt u klienta szkoleniowy, standardem jest to, że prosimy o rekomendację.
Jeżeli jest zadowolony, bo jak nie jest zadowolony, to nie prosimy.
No Paweł nigdy nie prosi. <laughs>
Ale na przykład w naszej ankiecie, tam gdzie mamy też rekomendacje, komu byś mógł nas polecić, też tą ankietę, ona żyje, bo słuchamy ludzi i mówią nam różne rzeczy i nawet zapomniałem Ci powiedzieć, że właśnie zmieniłem, dodałem jedno zdanie bardzo ważne, ale później Ci pokażę, czy będzie akceptacja też i to zrobimy.
Mhm.
Po prostu ona żyje.
Czyli żywy materiał, to jest to, o czym dokładnie mówimy, tak? Że dzisiaj tak, patrzymy, czy się nie psuje, jak mawiał
Wąchamy swój ser. Czy się nie psuje.
To był Spencer, tak.
Spencer Johnson w książce Kto zabrał mój ser.
Sera.
Wąchaj często swój ser, będziesz wiedział, kiedy się psuje, dlatego obserwuj swoją firmę, obserwuj swoją organizację, bądź cały czas czujny. No i to, co myślę, jest takim kluczowym elementem, to po prostu bierz odpowiedzialność za swój biznes, bierz odpowiedzialność za swoją firmę. Nie ma sensu zrzucać tego na, nie wiem, polityków, na państwo. Ja czasem słyszę, a to ZUS, a to podatki, a to coś tam. Weź sprawę po prostu w swoje ręce. Tego się nie pozbędziesz, to już jest, to funkcjonuje, więc no tak po prostu będzie. A Ty możesz tą swoją firmę budować dużo bardziej strategicznie, jeżeli wiesz dokładnie, co robić.
No tak, ale też nie można tego tak biernie akceptować. Po prostu, no, jeżeli one są, no to też trzeba być aktywnym.
Czego? Podatków?
No, bo wejdziemy...
Nie wiem, co Paweł ma na myśli, kreatywna księgowość czy tego typu klimaty.
Nie, nie, ale trzeba po prostu jakby sprawdzać informacje, gdzie możemy zaoszczędzić, bo okej, płacenie podatków no niestety musi być.
Oczywiście.
Natomiast no nie tak po prostu bezrefleksyjnie, nie?
Dokładnie tak. No wczoraj trzeba było podatek zapłacić, tak?
No.
Bo tak jest w biznesie. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj troszeczkę było o procesach, procedurach, więc warto mieć procesy, procedury, nie wiem, jakieś księgi podsumowujące wszystkie działania w organizacji, checklisty. Warto budować swój biznes cały czas się mu przyglądając, monitorując go, szukając nowych inspiracji, uzupełniając pewne rzeczy. No i po prostu być odpowiedzialnym za ten biznes, a odpowiedzialność to również proszenie klientów o rekomendacje, o to, żeby oni zechcieli nam podpowiedzieć, co możemy zrobić inaczej, co możemy zmienić, co możemy poukładać.
No bo się poprawiamy. Jak się poprawiamy, to znaczy, że idziemy do przodu.
No właśnie, popraw się.
No, można było to zrobić
Popraw się. <laughs> Moi drodzy, my chcemy Was serdecznie zaprosić do tego, żebyście na stronie www.dna-biznesu.pl, oczywiście i taki ukośnik premiera, zapisywali się na nasze wspólne spotkanie, ponieważ 21 listopada tego roku 2019, tak jest, na terenie Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy, w auli K1, będziemy chcieli się z Wami spotkać podczas premiery naszej książki DNA Biznesu.
o godzinie 18.
19 lekcji, których nie nauczy Cię żaden uniwersytet. No i będziemy tam my, będzie Paweł Jarząbek z naszymi prelekcjami. Zaprosiliśmy naszego gościa specjalnego Witolda Cassettiego, naszego polsko-włoskiego przyjaciela, który jest przedsiębiorca przede wszystkim, który od wielu lat w Polsce buduje swój biznes, jest też dziennikarzem.
Przedsiębiorcy, dziennikarz, autor kilku książek chyba nawet o Sycylii.
Tak jest. I Witold też podzieli się z nami tym, jak on buduje biznes. Mamy mnóstwo niespodzianek dla Was, więc koniecznie na www.dna.biznesu.pl /premiera, zapisujcie się. Tutaj poniżej jesteście w stanie ten tekst oczywiście sobie ten link znaleźć. Tam też możecie na stronie DNA Biznesu pobrać sobie fragment książki. No i mam nadzieję, że będziecie z nami premierowo.
Serdecznie zapraszamy. Po prostu fajnie się spotkać, pogadać, wymienić doświadczenia.
Tak, my mamy dużo zielonego, więc chętnie się spotkamy, poprzytulamy.
No bez przesady, ale
O, ja tam chętnie, Paweł ma drugi niebieski, to on mniej. <laughs> Moi drodzy, dziękujemy Wam za dzisiaj. Widzimy się już przyszły wtorek o godzinie 18:00 i co?
dziękujemy.
Miłego wieczoru.
Do zobaczenia.